Dwie kobiety wchodzą do tego samego ekskluzywnego lokalu w centrum Warszawy. Jedna zostaje natychmiast zauważona przez sommeliera, otrzymuje najlepszy stolik i jest traktowana jak członkini arystokracji. Druga czeka piętnaście minut na obsługę, dostaje stolik przy kuchni i otrzymuje jedynie standardową obsługę. Żadna z nich nie wypowiedziała ani słowa. Żadna nie pokazała karty kredytowej ani nie wspomniała o wpływowych znajomych. Mimo to jedna została błyskawicznie rozpoznana jako należąca do świata przywilejów, podczas gdy druga została potraktowana jak zwykła osoba. Twoje ciało mówi wszystko, czego nie chcesz, żeby mówiło. Zanim ktoś zauważy twoją markową torebkę czy perfekcyjnie wykonany makijaż, twoja postawa już wyszeptała twój status społeczny wszystkim obecnym w pomieszczeniu. Badania pokazują, że komunikacja niewerbalna stanowi aż pięćdziesiąt pięć procent tego, jak przekazujemy informacje, co oznacza, że twoje gesty wystawiają rachunki, których twoja garderoba nie może pokryć. Czy kiedykolwiek czułaś, że bez względu na to, jak elegancko byłaś ubrana, nie byłaś traktowana poważnie? Albo że w pewnych kręgach wydawało ci się, że jesteś blisko celu, ale brakowało czegoś nieuchwytnego? Ten brakujący element nie znajduje się w twojej szafie. Tkwi w sposobie, w jaki zamieszkujesz swoje ciało. Jeśli chcesz być traktowana jak kobieta z wyższych sfer, zapisz się do kanału, aktywuj dzwonek powiadomień i zostaw swój like już teraz. Jeszcze zanim zacznie się ten film. Bo to, czym się podzielę, zmieni sposób, w jaki poruszasz się po świecie. Gest pierwszy. Strategiczna pauza. To może być najpotężniejszy gest ze wszystkich. Umiejętność pozostania doskonale nieruchomą. Kiedy wykazujesz pewną siebie mowę ciała, twoja publiczność ma większe prawdopodobieństwo uwierzenia twoim słowom i podążania za twoim przywództwem. Bogate kobiety rozumieją, że ciągły ruch sygnalizuje niepewność. Opanowują strategiczną ciszę. Siedzenie w perfekcyjnej postawie bez poruszania się, stanie z rękami swobodnie opuszczonymi wzdłuż ciała, słuchanie bez nerwowych gestów. Ta cisza tworzy to, co nazywam polem grawitacyjnym. Ludzie naturalnie przyciągają się do kogoś, kto wydaje się tak komfortowy we własnej skórze. Badania potwierdzają, że osoby, które utrzymują opanowaną mowę ciała, rzeczywiście zaczynają czuć się bardziej pewne wewnętrznie. Twoja postawa dosłownie zmienia chemię mózgu, zwiększając testosteron i zmniejszając kortyzol. Nie tylko wyglądasz bogato, stajesz się potężniejsza na poziomie komórkowym. Najpotężniejsza kobieta w pomieszczeniu nigdy nie konkuruje o uwagę. Już ją posiada w momencie, gdy wchodzi. Gest drugi. Magnetyczne spojrzenie. Utrzymywanie stałego kontaktu wzrokowego pokazuje pewność siebie i szczerość, podczas gdy unikanie wzroku sygnalizuje dyskomfort lub niepewność. Ale bogate kobiety opanowały to, co nazywam aksamitnym spojrzeniem. Wystarczająco intensywnym, aby przyciągnąć uwagę, ale na tyle łagodnym, aby pozostać dostępnym. Technika tkwi w czasie. Trzy sekundy bezpośredniego kontaktu wzrokowego, potem eleganckie odwrócenie wzroku, potem powrót. Nigdy wpatrywanie się, nigdy szybkie odwracanie. Pomyśl o tym jak o wizualnej interpunkcji w rozmowie.
Badania pokazują, że ten wzorzec wywołuje reakcję zaufania w mózgu, jednocześnie zachowując aurę tajemniczości. To różnica między wyglądaniem drapieżnie a wyglądaniem potężnie. Moc selektywnej uwagi. Na niedawnym wydarzeniu networkingowym w Zakopanem obserwowałam magnatkę z branży nieruchomości pracującą z salą. Każda osoba, z którą rozmawiała, otrzymywała jej pełną uwagę wzrokową przez dokładnie odpowiedni czas. Później usłyszałam trzy oddzielne rozmowy o jej magnetycznej obecności. Przekształciła swoje spojrzenie w broń. Ale oczy tylko otwierają drzwi. Ręce zamykają interesy. Gest trzeci. Wyrafinowany uścisk dłoni. Stanowczy uścisk dłoni sygnalizuje pewność siebie i asertywność, ale jest sztuka w uścisku dłoni bogatej kobiety, która przekracza zwykłą siłę. Chodzi o połączenie i kontrolę w trzech precyzyjnych ruchach. Wyrafinowany uścisk dłoni obejmuje zbliżenie. Pewne, ale nigdy agresywne, uścisk, stanowczy, ale krótki i uwolnienie. Eleganckie, nigdy nagłe. To tworzy natychmiastowe wrażenie kompetencji, jednocześnie przekazując subtelną pewność siebie odbiorcy. Lekcja z Mokotowa. Nauczyłam się tego, obserwując dyrektorkę funduszu inwestycyjnego na jednym wydarzeniu. Każdy uścisk dłoni, który dawała, wydawał się podnosić odbiorcę na duchu. Potem zauważyłam, że używała całego swojego ciała w pozdrowieniu. Lekkie pochylenie do przodu, szczery uśmiech, pełna uwaga przez te trzy kluczowe sekundy. Ludzie odchodzili od niej, czując się ważniejsi niż gdy się zbliżali. Uścisk dłoni to twój podpis w przestrzeni i czasie. Uczyń go niezapomnianym. Gest czwarty. Pewne zajmowanie przestrzeni. Bogate kobiety rozumieją przestrzeń inaczej. Nie kulą się ani nie przepraszają za swoje istnienie. Kiedy stoisz lub siedzisz z rozluźnionymi ramionami, nieskrzyżowanymi rękami i ciałem zwróconym ku innym, projektujesz pewność siebie i otwartość bez agresji. Oto wyrafinowany sekret. Zajmują przestrzeń, nie naruszając jej. Ręce pozostają blisko ciała, ale nigdy defensywnie skrzyżowane. Ramiona są cofnięte, ale nigdy agresywnie wypchnięte do przodu. To fizyczny odpowiednik noszenia idealnie skrojonego żakietu. Ustrukturyzowany, ale nigdy sztywny. Ta pewność terytorialna rozciąga się na ruch. Żadnego przeciągania stóp, żadnych przepraszających kroków. Każdy ruch jest celowy, jakby sama podłoga czekała na twoje przybycie. Czy to podczas niedzielnego brunchu, czy na spotkaniu rodzicielskim w szkole twojego dziecka, kobieta z elitarną mową ciała jest zauważana. Nie przez torebkę, którą nosi, ale przez to, jak wchodzi do środowiska, jakby już należała do tego świata. Gest piąty. Autorytet otwartej dłoni. Kiedy ktoś dzieli się szczerze i otwarcie, wydaje się bardziej wiarygodny i sympatyczny, po prostu wykazując gesty otwartej dłoni w swojej komunikacji. Ale oto wyrafinowane rozróżnienie między starymi a nowymi pieniędzmi. Nie chodzi tylko o pokazywanie dłoni. Chodzi o wysokość, czas i intencje. Kobiety prawdziwej klasy utrzymują swoje ręce na wysokości talii, gdy wyrażają ważne punkty.
Allan Pease nazywa to mocą dłoni, a gdy jest używana prawidłowo, komunikuje autorytet przez ciche i nieograżające dowodzenie. Pomyśl o tym jak o fizycznym wcieleniu nie mam nic do ukrycia, bo mam wszystko do zyskania. Moment w Galerii Mokotów. Kiedyś obserwowałam dziedziczkę podczas lunchu. Nigdy nie podniosła głosu. Nigdy nie przerywała, ale wszystkie rozmowy naturalnie kręciły się wokół jej obecności. Jej sekret? Każdy gest był otwartą dłonią na idealnej wysokości, tworząc to, co badacze nazywają płaszczyzną prawdy. Przestrzeń psychologiczną, gdzie ludzie instynktownie wierzą w to, co mówisz. Badania pokazują, że ten gest wywołuje reakcję zaufania, jednocześnie zachowując aurę cichego dowództwa. To różnica między wyglądaniem desperacko na aprobatę, a wyglądaniem godnie uwagi. Gest szósty. Arystokratyczna wieża. Niektórzy z najpotężniejszych liderów na świecie używają tego prostego, ale skutecznego gestu łączenia końców palców. Ale istnieje wyrafinowana wersja, która szepcze klasę zamiast krzyczeć arogancję. Profesor Ray Birdwhistell zauważył, że ludzie, którzy postrzegają siebie jako szanowani i należący do elity, używają gestów minimalistycznych, szczególnie ograniczonej pozycji palców w wieży, aby demonstrować pewną postawę. Wyrafinowanie tkwi w subtelności. Końce palców ledwo się dotykają, umieszczone nisko przy talii podczas słuchania, lekko podniesione podczas mówienia. Obserwacja w Belvedere. Podczas kolacji w tej legendarnej restauracji zauważyłam elegancko ubraną kobietę przy stoliku w rogu. Nigdy nie gestykulowała frenetycznie, nigdy nie wskazywała, ale wszyscy kelnerzy grawitowali w kierunku jej stolika z niezwykłą uwagą. Jej ręce formowały najsubtelniejszą wieżę, gdy rozmawiała ze swoją towarzyszką i zdałam sobie sprawę, że jestem świadkiem mistrzowskiej klasy w cichym dowodzeniu. Ten gest sygnalizuje, że jesteś pewna swoich myśli i pomysłów bez wyglądania dominująco. Formuła to powściągliwość. Nadmierne używanie przekształca pewność siebie w protekcjonalność. Gest siódmy. Eleganckie przejście. Bogate kobiety poruszają się jak baletnice, nawet gdy idą do swoich samochodów. Każdy ruch płynie w następny, bez niezręcznych pauz czy nagłych zmian. Praktykowanie doskonałej postawy, celowych gestów i stałego kontaktu wzrokowego projektuje pewność siebie i wzmacnia twoje poczucie kontroli i autorytetu. Ta gracja pochodzi ze zrozumienia, że każde przejście demonstruje opanowanie. Wstawanie z krzesła staje się płynnym ruchem zamiast niezręcznej walki. Sięganie po kieliszek wina staje się elegancką ekstensją zamiast desperackiego chwytania. Sekret tkwi w oddychaniu. Każdy gest zaczyna się lekkim wdechem, tworząc naturalny rytm i zapobiegając pośpiesznym ruchom, które sygnalizują niepokój lub niższy status. Kiedyś uczestniczyłam w balu debiutantek, gdzie obserwowałam piętnastolatki, które były trenowane w tych ruchach od dzieciństwa.
Każdy ich gest płynął jak woda i zrozumiałam, dlaczego szkoły dobrych manier cieszyły się tak wielkim szacunkiem. Uczyły kobiety zamieszkiwania swoich ciał jak królowe. Ale ruch bez ciszy to tylko niepokój. Prawdziwa elegancja nigdy nie mówi o cenie czy saldzie bankowym. Emily Post zrozumiała to, gdy pisała swój przewodnik etykiety, który przemawiał zarówno do starych pieniędzy, jak i do nowej klasy średniej w drodze na szczyt. Jej filozofia była rewolucyjna. Elegancja to wewnętrzna praca, która pokazuje się w tym, jak zamieszkujesz swoje ciało. Najdroższy błąd, jaki popełniają kobiety, to myślenie, że muszą kupić sobie drogę do wysokiego towarzystwa. Prawda jest taka, że te siedem gestów sprawi, że będziesz się wyróżniać w każdym pomieszczeniu, niezależnie od budżetu twojego wyglądu. Ludzie pamiętają kobietę, która poruszała się z gracją i mówiła rękami jak poezją, nie tę, która nosiła najdroższe klejnoty, jednocześnie zachowując się, jakby przepraszała za swoje istnienie. Klasa to zachowanie, zanim stanie się saldem bankowym. Elegancja to to, co robisz, gdy nikt nie patrzy, ale wszyscy zauważają. Twoje ciało to twoja wizytówka, wręcz taką, która należy do damy. Oto jak ćwiczyć bez wyglądania na kalkulującą. Opanuj jeden gest na tydzień. Od poniedziałku do niedzieli skup się wyłącznie na komunikacji otwartą dłonią. W drugim tygodniu dodaj subtelną wieżę. W siódmym tygodniu te ruchy będą wydawać się naturalne, a zauważysz, że ludzie reagują inaczej. Transformacja wykracza poza zewnętrzny wygląd. Badania pokazują, że utrzymywanie wyprostowanej postawy rzeczywiście zwiększa poczucie własnej wartości i zmniejsza uczucia strachu i stresu. Twoje ciało uczy twój mózg czuć się bogato, co następnie promieniuje przez każdą interakcję. Kiedy opanujesz te subtelne sygnały, dołączysz do szeregów kobiet, które rozumieją, że prawdziwe bogactwo to stan wewnętrzny, który manifestuje się przez fizyczną obecność. Będziesz wchodzić do pomieszczeń inaczej, mówić z większym autorytetem i tak będziesz traktowana z szacunkiem, na który zasługujesz. Elegancka kobieta nie musi podnosić głosu. Jej milczenie to już komenda. Pamiętaj, każdy gest to wybór. Każdy ruch to deklaracja. I każda kobieta ma moc przepisania swojej historii po prostu zmieniając sposób, w jaki porusza się po świecie. Przećwicz jeden gest dzisiaj. Wybierz autorytet otwartej dłoni i użyj go w trzech rozmowach. Zauważ, jak ludzie reagują, gdy komunikujesz się z tej pozycji cichej mocy. Jeśli uznałaś te spostrzeżenia za wartościowe i jesteś gotowa podnieść wszystkie aspekty swojej obecności, zapisz się do kanału i aktywuj dzwonek powiadomień. Zostaw swój like, jeśli jesteś zobowiązana do nauki wyrafinowanych sztuk eleganckiego życia. Twoje sześć słów na dziś. Moje ciało mówi przede mną. Skomentuj poniżej, czy ten film pomógł Ci zrozumieć sekretny język pewności siebie. Który gest będziesz próbować pierwszy? Kobieta, która opanuje te gesty, nigdy nie musi ogłaszać swojej wartości. Jej obecność to proklamuje za nią. Twoja transformacja zaczyna się od twojego następnego gestu. Spraw, żeby się liczył. Jestem Karol, a to jest Lukratywna Elegancja.